Posłał kozioł koziołeczka po bułeczki do miasteczka. Koziołeczek ruszył w drogę. Wtem się natknął na stonogę. Zadrżał z trwogi, no i w nogi. Gaik, steczka, mostek, rzeczka. A tam czekał ojciec srogi i ukarał koziołeczka.
Taki tchórz, taki tchórz, ledwo wyszedł, wrócił już. Ładna rzecz, ładna rzecz.
A koziołek tylko beczy. Jak nie uciec, ojcze drogi? Przecież sam rozumiesz to. Ja mam tylko cztery nogi, a stonoga ma ich 100. Posłał kozioł koziołeczka do miasteczka po ciasteczka. Koziołeczek mknie raz, dwa, trzy. Nagle staje. Nagle patrzy. Chustka wisi na parkanie. Koziołeczek tedy w nogi. I znów dostał w domu lanie, bo był ojciec bardzo srogi.
Taki tchórz, taki tchórz, ledwo wyszedł, wrócił już. Ładna rzecz, ładna rzecz.
A koziołek tylko beczy. Jak nie uciec, ojcze drogi, czyż jest słuszna kara twa? Chustka ma wszak cztery rogi, a ja mam zaledwie dwa.
Biega, krzyczy pan Hilary, gdzie są moje okulary?
Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie.
Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca.
Skandal! Krzyczy, nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary.
Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska sapie.
Szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie.
Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać.
Nagle zerknął do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka.
Znalazł, są! Okazało się, że je ma na własnym nosie.
Proszę pana, proszę pana, zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra Bronka zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na buku i powtarza kuklu, kuklu.
Pomyśl tylko, co ty pleciesz, zwyczajne kłamstwa przecież.
Proszę pana, proszę pana. Rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś padała oranżada i w dodatku całkiem sucha.
Fe, nieładnie! Fe, kłamczucha!
To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana abecadło z pieca spadło. Całą pieczeń z rondla zjadło. A tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie.
To dopiero jest kłamczucha.
Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy, daję słowo, sprowadzono straż ogniową, przecedzono wodę sitem, a co ryb złowiono przy tym?
Fe, nieładnie. Któż tak kłamie? Zaraz się poskarżę mamie.
Wrzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak cię prosiłam?
List, proszę cioci, list. Rzuciłem, ciociu miła.
Nie kłamiesz, Grzesiu. Lepiej przyznaj się, kochanie.
Jak ciocię kocham, proszę cioci, że nie kłamię.
Oj, Grzesiu, kłamiesz. Lepiej powiedz po dobroci.
Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci.
Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo.
No, słowo daję i pamiętam szczegółowo. List był do wuja Leona, a skrzynka była czerwona, a koperta, no taka, tego, nic takiego nadzwyczajnego. A na kopercie nazwisko i Łódź, i ta ulica z numerem. I pamiętam wszystko, że znaczek był z belwederem. A jak wrzucałem list do skrzynki, to przychodził tatuś Halinki i jeden oficer też wrzucał. Wysoki, wysoki, taki wysoki, że jak wrzucał, to kucał. I jechała taksówka, i trąbił autobus, i szły jakieś trzy dziewczynki, jak wrzucałem ten list do skrzynki.
Ciocia głową pokiwała, otworzyła szeroko oczy ze zdumienia. Oj, Grzesiu, Grzesiu, przecież ja ci wcale nie dałam żadnego listu do wrzucenia.
Śniło mi się coś dziwnego. Była aleja długa, akacje kwitły, pachniało. Było modro, było biało. Słoneczna smuga po długiej biegła alei. Był ranek, ranek wczesny. Był szczęścia sen bezkresny. Sen szczęścia i nadziei. Kwitły akacje, pachniało. Było modro, było biało. Szedłem z oczyma na niebie. Szedłem, jak gdybym do ciebie szedł w dal. Nie śniło mi się nic, nie śniło mi się nic, lecz gdyby mi się coś śniło, to by tak ślicznie było. A teraz żal.